Przed nami trzecia seria wyścigów. A w tej serii, czyli w trzeciej serii, w wyścigu dziewiątym zobaczymy Piotra Reszki, który ma cztery oczka na swoim koncie i jedzie z pola pierwszego. Pole drugie to Franciszek Szczerba, jak na razie niepokonany z sześcioma oczkami na swoim koncie. No i w kasku białym pole trzecie to także niepokonany Janek Konzak, reprezentant Niemiec. Zobaczmy!
Ja.
No i drodzy Państwo, nasz reprezentant Franciszek Szczerba pierwszy tuż przed Jankiem Konzakiem, który zanotował dwa punkty. Franek oczywiście trzy punkty. Jeden punkt dla Piotra Reszki w kasku czerwonym. Czas zwycięzcy to 43 sekundy 65 setnych. 43 sekundy 65 setnych. No i zawodnicy wjeżdżają do wyścigu 10., czyli przed nami półmetek dzisiejszych zawodów memoriału imienia Andrzeja Skulskiego. W wyścigu 10. zobaczymy następujących riderów: w kasku czerwonym Krzysztof Harendarczyk w tym biało-niebieskim stroju. Tuż obok niego w kasku niebieskim Adam Bożek. W kasku białym Wiktor Klecha. No i w kasku żółtym najbliżej bandy Kacper Wołyniec. 10. wyścig dnia.
Kacper, załōż sie. Zamykej!
Jest! Dawaj. Jedź, jedź, jedź! Jesteś drugi! Nie daj się!
No i drodzy Państwo, mamy wyniki wyścigu.